Wędkarza!
Siemano wędkarskie świry. Cały czas się przyzwyczajam do weekendowego wędkowania, takiego trybu. Sobota, sobota, niedziela, albo sama niedziela. Wiadomo, że to nie do końca tak będzie wyglądało, bo nie każdy weekend będzie na ryby przeznaczony. Takie jest kurwa życie. Natomiast te dni w tygodniu mi odpadną, no bo już nie będę miał wolnego w tygodniu, bo w związku ze zmianą roboty nie pracuję w sobotę, więc nie musi mi pracodawca oddawać dnia wolnego w tygodniu. I tego akurat będzie mi brakowało. Ja bardzo, bardzo lubiłem takie dni w środku tygodnia. No kurwa, żaby jeszcze są. Kiedy można było sobie wyskoczyć na ryby. No wiadomo, że ludzi wtedy było mniej, a w weekendy no jest tak jest. Dzisiaj też już kilku wędkarzy gdzieś tam minąłem. Normalna rzecz. Nawet wam później coś jeszcze pokażę weekendowego. Na powrocie. To tak myślę, chyba że nie będzie mi się chciało. No i te dni wolne w tygodniu mi niestety odpadły, więc się będę mierzył z tymi wędkarzami i wchodził w miejsce w miejsce. Ale też coś u siebie odkrywam. Na nowo. Po tym jak już nie muszę współpracować z dziesiątkami, dziesiątkami klientów i mieć tych dziesiątek, dziesiątek interakcji dziennie, zaczynam z wędkarzami nad wodą rozmawiać pomału. Robiłem to czasami, ale tak sporadycznie. A teraz odkrywam u siebie potrzebę pogadania nad wodą z ludźmi. Bardzo dziwna sprawa. W sumie sympatyczna nawet, bo te rozmowy całkiem spoko się odbywają z niektórymi. Jakiś tam wywiad można przeprowadzić oczywiście. No to wiadomo, że to robiłem, czy bierze, czy nie bierze, ale sporadycznie. Teraz te rozmowy są lekko dłuższe, jakieś śmichy, chichy. Oczywiście nie każdy też jest do tego chętny, tak samo jak ja nie byłem wcześniej. Ale to teraz taka zmiana we mnie następuje. Kurwa, cały czas odkrywam sobie nowe pokłady zdolności społecznych i potrzeb społecznych, co najdziwniejsze. Rozważam też, ale to w takiej przyszłości, nie wiem czy bliższej, czy dalszej, zmianę koła, a być może nawet wejście w jakieś tam kurwa struktury. Chodzenie na zebrania w nowym kole, ewentualnie. Jeszcze się zastanowię nad tym, ale może. Ale nie o tym dzisiaj. Jak zwykle. To był tylko taki wstęp nic nie oznaczający. Dzisiaj tak mnie naszło troszeczkę, jak sobie tak rzucam, rzut za rzutem, rzucam rzut za rzutem. O mediach społecznościowych taka rozkmina. Gdyż założyłem sobie jakieś 2 tygodnie temu chyba Instagrama jako nagły atak wędkarza. Nie polecam, gdyż będzie to prawdopodobnie jedyny na świecie wędkarski w założeniu, czy tam z nazwy Instagram, na którym nie będzie ryb. Wiecie, takich zdjęć, że kogoś kurwa trzyma rybę w ten sposób, mam tylko jedną rękę, więc to tak muszę zademonstrować, jeszcze tak wyciągniętą, żeby ona była nie wiadomo jak wielka. Ale takie instagramowe gadki, wczoraj oglądałem z kobietą taki program o tym, jak się kobiety na Instagram klonują, robią sobie operacje plastyczne i wszystkie tam wyglądają tak samo. I te wszystkie Instagramy wędkarskie też wyglądają kurwa identycznie w zasadzie. No, moment, muszę sobie peta schować. Taką mam popielniczkę lekko rozjebaną już do tego w worku foliowym. No, one wszystkie wyglądają identycznie, jak od jednego chirurga plastycznego, często tureckiego. I te wędkarskie Instagramy też wyglądają identycznie wszystkie. Poza reklamą sprzętu, no wiadomo, taki jest rynek i taki jest biznes. Jak ktoś ma możliwość, to zarabia. Prosta sprawa. Wszystko wygląda tam dokładnie tak samo. A później my, oglądając to, kurwa, te wszystkie wielkie ryby, wypracowane często przez tych wędkarzy na wielu, wielu, wielu wyprawach, a wrzucane dość często. Także wrażenie jest takie, że oni non-stop łowią te ryby, a dobrze wiadomo, że oni nie łowią non-stop tych ryb. Pooglądacie jakieś tam wywiady, to każdy wam powie, kurwa, że te filmy to często jest efekt Wielu, wielu tygodni ciężkiej roboty, kurwa. Grubej dniówki na rybach po 10-12 godzin, żeby coś tam wycisnąć, co się nadaje do zdjęcia. Później w nas wszystkich wychodzi taka presja, kurwa, że jesteśmy beznadziejni, bo nie łowimy takich ryb. Oczywiście, tak jak ja, to jesteśmy tak beznadziejni bardzo często. No, ja takich ryb nie łowię. Obojętnie ile bym pewnie nad tą wodą spędził, to statystycznie pewnie złowię mniej ryb niż ci, kurwa, poważni wędkarze, którzy też, trzeba to powiedzieć, kurwa, sobie szczerze, i to nie jest żaden zarzut, bo każdy swoją drogę sam wybiera i jak ktoś sobie taką wybrał i na nią zapracował, kurwa, to jest bardzo ważne słowo, i to taką robotę ma i tak sobie spędza dniówkę w pracy. Więc tak ciężko raczej się porównywać do ludzi, którzy poza wędkarstwem nie robią w życiu już właściwie prawie nic innego. Tylko tak sobie to poukładali, że mogą łowić ryby zawodowo w ten czy w inny sposób. Czy tam są, kurwa, przedstawicielami, czy współpracownikami jakichś poważnych firm i testują sprzęty, czy są poważnymi youtuberami, czy przewodnikami wędkarskimi. Więc nie ma co się porównywać i popadać później w jakąś, kurwa, deprechę, że jest takie bezrybie, że my nic nie łowimy, że coś, że coś, że tamto, nie? No akurat sobie zdaję z tego doskonale sprawę, więc nie mam takich myśli, no ale biorąc pod uwagę, jak działa ten świat, na przykładzie kobiet, jak one do tego podchodzą, do tych wszystkich takich samych twarzy i później chciałyby mieć podobną, kurwa, być takie piękne jak z Instagrama, wymuskane, wypacykowane i wymalowane, co dla tych instagramerek też jest, kurwa, pracą, tak naprawdę. Te porównania niekoniecznie są na miejscu i nie polecam nikomu. Dlatego mój Instagram jest zupełnie, zupełnie, zupełnie inny. Pomijając to, że ja tych ryb łowię tyle, ile łowię, ale nie to, że bawią mnie te zdjęcia, też trochę może tak. Nie to, że coś do kogoś mam, jak robi sobie takie zdjęcia, no każdy robi sobie zdjęcia z rybą jak chce. Ja zdjęć z rybami nie robię. Zdjęć rybą też nie robię już od dawna, a takich, kurwa, z wyciągniętymi łapami jeszcze, żeby ta ryba wyglądała, jakby miała, kurwa, 3 metry, a to jest szczupak 70. Całkiem sensowna i spoko ryba, wiadomo. To tam jest milion, no u mnie takich zdjęć na pewno nie będzie. Ryba, jeżeli się jakaś tam pojawi, to będzie <laughs> to albo makrela w puszce, albo, kurwa, sandacz kupiony w restauracji na talerzu, czy tam jakiś inny gatuneczek, który mi akurat podpasuje, a nie wyciągnięta ryba, kurwa, w łapie, nie? Samo wyzwalacza albo coś. No, to tak, to taka opowiastka, taki średnio lub nawet bardzo bezrybny dzień. Jednego konia sobie tam wyłowiłem dyżurnego w miejscu, które zawsze takiego prawie okonia dyżurnego daje, ale warunki są przejebane, naprawdę. Ten wyż zablokowany i ciśnienie około 1030, no nie pomaga zdecydowanie. Zresztą ta rozmowa, którą dzisiaj przeprowadziłem, taka szybka z wędkarzem, on już się zwijał, ja dopiero wchodziłem, nie miał nawet brania. Wczoraj byli we trzech, też nie mieli nawet brania. Taki kurwa dzień naprawdę, naprawdę ciężki, a mi w taki ciężki dzień szczupak ujebał, więc nie to, że ja jestem lepszy i miałem te branie szczupaka, tylko po prostu tak kurwa przytrafiło i nie powiem, że przyfarciło, no bo upierdolił gumę, no ale kontakt z rybą jednak mimo wszystko był, nie? Coś jeszcze miałem tutaj rozwinąć z tym, ale się zapętliłem trochę. <laughs> Nie pierwszy raz, nie ostatni. Muszę sobie pisać scenariusze na kartce, kurwa.
Okonek maluszki. Dyżurny. Taka honorowa ryba bez kitu. To jest takie typowe, żeby złowić coś, bo ja generalnie mam trochę dzisiaj cięższy zestaw niż wczoraj. Dalej lekki, ale taki lekko mocniejszy, no ale oczywiście mam parę mniejszych przynęt, żeby tego honorowego okonia złowić. Nastawiony jestem na co innego, ale ponieważ brakuje mi ryb, to mam takie jedno miejsce, gdzie ten dyżurny powinien zawsze przyjebać, żeby chociaż coś wpadło, nie? Trochę to kurwa nieuczciwe. <laughs> Nieuczciwe. Zawsze lepiej mieć rybę niż nie mieć jedną. Też wolałbym więcej i większych, no ale warunki kurwa niestety są jakie są. No i jest kurwa taka nie inaczej. Nie? Też obiecuję sobie oczywiście, że nie będę tego robił, że będę konsekwentnie próbował łowić. Próbował łowić to jest bardzo ważne. Nie łowił, tylko próbował łowić coś większego. Natomiast rzadko bywałem na rybach i mam mało ryb ostatnio, więc sobie dokładam na sztukę. A chuj. Niestety właśnie jeden dyżurny i finito. A tu jakie zamieszanie. Co one tak kurwa zapierdalają? Mam wrażenie, że jeżdżę leszczą po grzbiecie. Bo co jakiś czas trochę śluzu jest na przyponie. Dziwne, ale może tak być. No nie współpracowały ryby w tym zblokowanym wyżu ewidentnie. Co, że jeden ten dyżurny okonek się zameldował na mini woblerka w dyżurnym miejscu. No ale to takie na sztukę i zupełnie niemiarodajne. Zresztą jeden okoń też jest niemiarodajny. Ciekaw jestem, ile filmów wpadnie na YouTube'a o tak kurwa beznadziejnym pogodowo weekendzie. Naprawdę ciężkim. Tak mi się wydaje przynajmniej. I ile fotek na Instagrama aktualnych. Powinno być, czasem tak sobie myślę, jak z grupami grzybiarzy, na których trzeba pokazywać z zegarkiem i z datą <laughs> grzyby, bo tam już kurwa są takie podejrzenia weryfikacji dokonać w ten sposób. He. Oczywiście się nabijam, bo to, że ja nic nie złowiłem i że parę innych osób, z którymi porozmawiałem, nie złowiło nic lub jakieś tam kurwa na spławik pojedynczego leszcza we dwóch, nie oznacza, że nikt nigdzie nic nie połowił. Ja też wczoraj trafiłem przypadkiem kurwa podwymiarowego szczupaka, który gumę upierdolił i to kompletnie niczego nie dowodzi. Więc jak ktoś spędził nad wodą 8 godzin w sobotę i w niedzielę, to być może trafił w jakieś okienko, bo takie okienka na pewno występowały, coś pierdolną. No mi się na okienko czekać już nie chce i spierdalam stąd. Kobieta zrobiła rosół na niedzielę. Trzeba troszeczkę się rozgrzać, bo rano był przymrozek. Może być dzisiaj rosołkiem.
A na powrocie do chaty na niedzielny rosół pokażę wam jeszcze wędkarstwo społeczne, do którego ja nie dorosłem i tak bardzo to aż na pewno nie dorosnę do kontaktów z ludźmi na rybach, gdyż bo niedaleko mojego aktualnego adresu odbywają się drużynowe zawody spławikowe z okazji 75-lecia powstania Polskiego Związku Wędkarskiego i 70-lecia powstania lokalnego koła. I to dla mnie jest za grube. Oczywiście to jest wspaniałe, że wędkarstwo może mieć tak różne oblicza i w tak różny sposób ludzie mogą spędzać czas nad wodą. To dobra sprawa, nie mówię, że nie. Natomiast całkowicie, absolutnie nie moja. Ciekawy jestem, jakie mają wyniki w tym kurwa zblokowanym wyżu. Jak są kurwa zajebiści to niektórzy. Na pewno są. Zresztą nie będzie raczej zupełnie na zero, ale szału nie będzie. Tak myślę. Choć może się zdziwię. O, takie oto zawody. Absolutnie całkowicie nie moja bajka. Ale jak ktoś lubi, to w sumie czemu nie? Trochę ich tu jest. Ja tu mam absurdalne ilości sprzętu w chacie, ale do tej metody to w ogóle już jest przegięcie, jak dla mnie. Jak sobie pomyślę, że miałbym taszczyć nad wodę tyle gratów, to się budzę zlany potem zimnym. Ale jak to lubi, czemu nie? Gruby temat bez kitu. A wyniki raczej takie se, z tego co się zorientowałem. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?